Dzisiaj przyjrzymy się niesamowitym sekretom na mapie, zmianom, nowym przedmiotom w plikach, czy chociażby tajemniczemu prezencikowi, który przygotowało dla nas Epic Games. Zaciekawieni? Hej wszystkim, z tej strony Jajuu i dzisiaj, aby chwileczkę odpocząć od fabuły przed wielkim boom, skupimy się na sekretach na mapie i w samej grze. Ostatni raz przyglądaliśmy się im jakiś czas temu, a więc pora zobaczyć, co takiego przygotowali dla nas twórcy w tej aktualizacji. Ja wam tylko przypominam o wpisaniu mojego kodu jajuuyt w Fortnite'owym sklepie w celu wsparcia mojego kanału. Dziękuję bardzo, chociażby tej piątce, która pochwaliła się właśnie screenami zakupu na naszym Discordzie czy przy wyszawce, a więc teraz, skoro uhonorowaliśmy takie znakomite persony z kodem jajuuyt, to bez dalszego przedłużania zaczynajmy! Ja już was doskonale znam, moi kochani. Jesteście tutaj najpewniej z powodu prezenciku od Epic Games, a więc tutaj macie minutę, w której o nim mówię. Pamiętajcie o zostawieniu łapki i subika, aby nigdy nie przegapić właśnie takich ciekawych nowości, a teraz lecimy dalej. W sumie to beczunia z każdego, kto przeskoczył do tamtej minuty, a więc dla wszystkich cierpliwych mam malusią wiadomość. Epic Games uraczyło nas darmowym plecaczkiem klasy legendarnej, który przynajmniej w moim odczuciu jest jednym z lepszych. Jak na darmową nagrodę to jest to totalna bomba i ja sam niezwykle się cieszę, że coś takiego trafiło do naszych łapek, jednakże jak go w ogóle zdobyć? Epic Games dodało nowy tryb, jakim jest Królewska Impreza. Jest to typowy tryb, aby troszeczkę się odstresować od tych wszystkich spoceńców. Możemy tam bawić się z naszymi znajomymi, czy to w jakieś minigry, czy w roleplay, co umożliwia kabina, dająca nam dostęp do naszej szafki ze skinami. Oprócz tego możemy tam szlifować nasze umiejętności poprzez skoki z busów i inne takie. Jeżeli zagramy chociaż jeden mecz na tym trybie, czyli po prostu dołączymy, wykonamy jakąś aktywność i wyjdziemy, to czeka nas ciekawa niespodzianka od Epic Games. Otrzymamy wcześniej wspomniane skrzydełka, jednakże póki co ta opcja jest zablokowana najpewniej, czy to przez pomyłkę, czy celowo. Epic Games udostępniło ten tryb od razu, a miał on być wstępnie odblokowany w piątek o trzeciej w nocy. Stąd też można wywnioskować informację, że najzwyczajniej w świecie plecaczek otrzymamy w ciągu najbliższych dni i to najpewniej o trzeciej w nocy właśnie w piątek. Nie ma co się spieszyć, ponieważ nic wam nie ucieknie, a twórcy nas zapewnili, iż otrzymamy darmową nagrodę za sto procent za uczestnictwo w tym trybie, a więc mam nadzieję, że już niedługo pokażecie siłę swojej wyobraźni, tworząc najlepsze kompozycje z tym właśnie plecaczkiem. Zanim przejdziemy do ogromnych sekretów na mapie i innych ciekawych nowości, to parę naprawdę szybkich słów o tym, co się zmieniło w aktualizacji. Został dodany nowy tryb polegający na eksporcie pojazdów. Mamy dwie drużyny. Jedna ma za zadanie ochraniać wózek i nieustannie pchać go do przodu aż do miejsca destynacji, a druga ma jeden prosty cel: nie dopuścić do ukończenia transportu ciężarówki.
Natomiast dla trybu królewskiej imprezy została dodana nowa mapa, którą stworzyło oczywiście Epic Games, aby najpewniej nie kombinować z burzą i obecnymi miejscówkami. Można powiedzieć, że jest to świetna rzecz, bo tak po prostu jest. Teraz pora na właściwą część tego odcinka, czyli sekretne skiny, a także zmiany na mapie i nie tylko. Jeżeli zostałeś odesłany do tej minuty, to gratulacje! Nie znajdziesz tutaj informacji o darmowym przedmiocie, ponieważ jest ona na samym początku materiału, a więc zmykaj stąd i oddaj głos w ankiecie, ponieważ jest to mi potrzebne do pewnego socjologicznego badania z W O S u. Wielkie dzięki i nie miej mi tego za złe. I tak wiecie, że was kocham. Mam nadzieję, że wiecie, że na naszym Discordzie niedługo ruszą customy z Fortnite na nagrody, a więc jeżeli jeszcze was tam jakimś cudem nie ma, to koniecznie tam wbijajcie. W przerwie między gadankiem z naszą świetną społecznością możecie chociażby wziąć udział w dyskusjach na temat fabuły Fortnite, pograć z kimś, czy pochwalić się zakupem z moim kodem, a więc naprawdę polecam tam wam wbić. Link w opisie. Pierwszy skin, jaki możemy zauważyć, to taka pani, która jest naprawdę niesamowita. Pomijając tutaj walory oczywiście tego skina, to warto przyjrzeć się samym barwom właśnie tutaj nocnego życia, ponieważ według mnie jest to jeden z lepiej zrobionych skinów. Ma w sobie coś takiego świetnego, widzicie, ciągle emanuje nowymi barwami i jest naprawdę kozackim skinem. Oprócz tego mamy masę, ale to masę takich szpiegowskich skinów, które być może gdzieś tam wplątają się w fabułę, jednakże póki co nie widzimy żadnych ich e, specjalnych barw, ale warto przyjrzeć się właśnie agentowi, który to reprezentuje nową organizację i ma na ramieniu jej właśnie symbol. Jest to organizacja wcześniej nam nieznana, nie jest to ani Cel, ani Wintertech, ani Przybysze, a więc pozostaje nam poczekać, ponieważ jest to naprawdę ciekawy wątek, który niedługo może się rozwinąć. Oprócz tego otrzymaliśmy tak naprawdę tak jakby siostrę Lynx, czy może coś takiego w tym rodzaju. Taka kocica, pantera, nie wiem co to właściwie jest, ale skin sam sobie mi się nie podoba, ponieważ wygląda na dość taki niedorobiony. Ale oczywiście jest to tylko moje zdanie. Oprócz tego mamy panią w żółtym szlafroku, czy chociażby plik informujący nas o tym, że do gry został właśnie dodany Marshmallow Bundle, czyli zestaw Marshmallow. Oznacza to tyle, że najpewniej niedługo zobaczymy go w sklepie, a kto wie, może w końcu jakiś koncert. I mam nadzieję, że jeżeli tym razem zobaczymy koncert Marshmello, to będzie on na pewno wykonany w trybie Travisa Scotta, ponieważ naprawdę była to ogromna bomba, która pobiła wszystkie rekordy Fortnite'a. Pomijając szybko fabułę, warto przyjrzeć się zmianom na mapie, ponieważ mamy chociażby nową miejscówkę, jaką jest karkołomne kino, ale zaraz, jaju, przecież karkołomne kino jest tutaj od kilku sezonów. No, dokładnie, ale obecnie otrzymało oficjalnie nazwę, dzięki czemu stało się prawowitą miejscówką.
Odejdźmy na chwilę od fabuły czy map i przyjrzyjmy się plakatom, które mamy w plikach. Jak możecie zauważyć, są to chociażby te, które właśnie widzicie na ekranie. Widzimy tam tak jakby tam motywy wodne, mamy miauśniaka z pomponami, mamy chociażby rekina czy jakiś domek unoszony na wielkim kole ratunkowym. Oznacza to tyle, że sezon trzeci, tudzież końcówka naszego sezonu, będzie jako tako powiązana z wodą. Być może słowa pana, pana Niebieskiego, które usłyszeliście w poprzednim odcinku, rzeczywiście się spełnią i ta osoba przepowiedziała, że chociażby do Fortnite'a nadejdą rekiny czy wiele nowych zalanych miejscówek. Zapowiedział on wiele ciekawych rzeczy, jak na przykład to, że rekiny będą nowymi mountami, czyli wiecie, takimi pojazdami podwodnymi, co myślę, że byłoby nawet ciekawe, ponieważ łódki obecnie są tak troszeczkę niezdarne, a taki rekin na przykład mógłby nas zabierać na głębiny, dzięki czemu byłby naprawdę uniwersalnym przedmiotem w nowym podwodnym świecie Fortnite. Oprócz tego przy każdym plakacie widzimy bardzo ciekawy detal. Jest to pewna parasolka, która reprezentuje pewną firmę. Tą firmą jest No Sweat Insurance. Jest to oczywiście firma budowlana, która zajmowała się chociażby odbudowywaniem wykrzywionych wież po tym, jak zniszczył je meteoryt. A więc trzeba poczekać, ponieważ być może ta cała woda nie jest powiązana z Midasem i maszyną zagłady, a być może jest powiązana właśnie z tą firmą, która przerobi część mapy albo właśnie odbuduje ją po tym, jak maszyna zagłady ją zniszczy i najzwyczajniej w świecie stworzy wiele akwenów wodnych, które będą służyć po prostu do rozrywki. Na twarzy Miauśniaka nie widzimy jakiegoś tam zmartwienia spowodowanego jakąś tam apokalipsą, która mogła wybić połowę mapy, a widzimy zadowolenie z tego, że w końcu jest się gdzie wykąpać. A oprócz tego widzimy nową miejscówkę. Myślę, że to może być nawet agencja na wodzie, a więc pozostaje nam poczekać i pomyśleć, co takiego kombinują twórcy, ponieważ w świetle tych przecieków naprawdę nie wiemy, o co chodzi. Być może jest to powiązane z nadchodzącymi wakacjami i tym, że twórcy chcą nadać jakby taki klimat wakacji oraz temu, aby każdy poczuł się rzeźko w naszej grze. Przed chwilą wspominałem wam o nowym trybie, jakim jest Królewska Impreza i oraz o tym, że do tego trybu zostanie dodana nowa mapa i jest ona dość ciekawa, ponieważ możemy na niej znaleźć chociażby szkielet Cattusa. Nie wiem, czy jest on oficjalnie w grze, jak póki co grałem, nie mogłem go nigdzie znaleźć, ale w plikach jak najbardziej się znajduje i jest to po prostu szkielet naszego Cattusa, którego znamy z poprzednich sezonów, a więc naprawdę ciekawy smaczek, aczkolwiek nic poza tym nie wiemy, nie ma żadnych przecieków z nim, więc jego powrót jest raczej rzeczą nieprawdopodobną, a więc pozostaje nam po prostu poczekać. Ja mam nadzieję, że tylko nie powróci, ponieważ ostatni raz jak powrócił, to prawie przybyszów nam wszystkich pozabijał.
Jak doskonale pamiętacie, w poprzednich odcinkach pokazałem wam pewien wypadek drogowy. Na całe szczęście policja i inne służby już tutaj dotarły i zajmują się ocalonymi. I na całe szczęście zaczęto już tutaj wszystko sprzątać. Widzimy, że niektóre palety czy fotele są już tak trochę posegregowane, czyli ktoś te całe zniszczenie chce jak najbardziej uprzątnąć i pomóc oczywiście tym ludziom, którzy ucierpieli w tym wielkim wypadku. Miło widzieć, że nasz świat Fortnite jest ciągle żywy i według mnie jest to po raz kolejny moja ulubiona zmiana na naszej głównej mapie, ponieważ teraz mamy aż dwie, nie licząc trybu kreatywnego, ponieważ widzimy, że nasz świat Fortnite nieustannie żyje, nieustannie jest w ruchu, a także jeszcze mu się naprawdę przypatrzyć, ponieważ odbiegając od tej fabuły są to naprawdę takie smaczki, które naszej grze nadają jak najbardziej życia. Póki co agencja stała tak jak stała, więc od niej na chwilę odskoczmy, ale przeprowadźmy się tak trochę do wątku, który jest powiązany z Midasem. Jak doskonale pamiętacie, kiedyś zaczął on zamieniać różne przedmioty w złoto i tak się stało, że chyba te przedmioty zaczęły w końcu niszczyć nasze obecne budowle. Tak się składa, że w jednym niebieskim domku przy pewnej miejscówce, którą doskonale znacie, było sobie złote krzesło. Tak się składa, że kilka dni temu się przebiło przez ściany i obecnie jest na dole tego budynku. Kto wie, może zapowiada to jakąś najnowszą zmianę Fortnite, która na przykład wprowadzi e, rifty, które były w poprzednich sezonach, czyli wiecie, rzucamy i tym razem zamiast jakiegoś losowego przedmiotu, to z takiej szczeliny wypadnie jakiś złoty przedmiot, który będzie powodował ogromne spustoszenie. Miejmy taką nadzieję, ponieważ według mnie byłaby to naprawdę ciekawa i niesłychana zmiana. Oprócz tego w grze mamy masę nowości, jeżeli chodzi o tryb kreatywny, który możecie właśnie widzieć w tle. Naprawdę ładne zmiany i ta sama Atlantyda może jest wskazówką do tego, że czeka nas zalanie mapy, ale o tym przekonamy się w odcinkach fabularnych. Oprócz tego, jeżeli chodzi o takie smaczki na mapie, to jak doskonale pamiętacie, jakiś czas temu gnomy uprowadziły naprawdę dużą część misiów i je po prostu zamknęły. Na całe szczęście misiom udało się utworzyć rebelię, odbiły to co ich i obecnie szykują się na wojnę z gnomami, jednakże na całe szczęście możemy powstrzymać te słodziaki, rozbrajając je dzięki nowym wyzwaniom karnetu bojowego. Tylko spójrzcie. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam spodobał oraz że wzbogacił was o nową wiedzę, jeżeli chodzi o świat Fortnite. Pamiętajcie o subie, aby właśnie takich ciekawostek nie przegapić i pamiętajcie, że subując mój kanał nie przegapicie chociażby darmowych przedmiotów, ponieważ jeżeli mówię, że są darmowe, to zawsze są darmowe. A więc ja dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o kodzie jajuuyt w Fortnite'owym sklepie. Życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć!